Naprawdę, naprawdę dobry i pomógł mi w wielu planszach.
Nieźle. Anyway, um, tu mamy kolejne hasło. Ja z haseł będę korzystał pewnie oglądając filmiki. Poprzedniej tak patrząc, o, tutaj było hasło. Nie mam ochoty, nie mam ochoty tego screenshotować. W każdym razie, czy no i mamy co ja miałem jeszcze powiedzieć o Danie? On próbował kiedyś używać specjala Akumy nawet. Ale tak, tylko że potknął się chyba i mu nie wyszło.
Serio?
<laughs> Przynajmniej z tego co czytałem, bo trochę też wkręcam się powoli w Street Fightera. I oczywiście najbardziej logicznym wyjściem jest zacząć od e, czwórki, e, z przygody ze Street Fighterem i od Street Fighter X Mega Man. No cóż.
No oczywiście.
E, pokonaliśmy Chun-Li, co dalej?
Skoro mówiliśmy tyle o Danie Habiki, możemy... Mógłbyś przejść planszę jego jedynego przyjaciela.
Um,
Nie znasz?
nie mam pojęcia.
Blanka! Z kim mógłby się przyjaźnić Dan Habiki, jeśli nie z zielonym rudzielcem z dżungli?
Właśnie sprawiłeś, że wyszedłem na Street Fighterowego imbecyla. Ale ja się nie znam aż tak dobrze, ja mówiłem przed nagraniem.
I przyznam, że plansza, plansza Blanki bardzo mi się podoba. A do tych... Nie strzelaj normalnie do tych ślimaków. Strzelaj do nich, jeśli już musisz, tylko i wyłącznie z naładowanego wystrzału z Mega Blastera, bo zaczną po prostu wariować.
Właśnie widzę. Blastera?
Co, co ja powiedziałem?
Mega Blastera.
Tak, Mega Blaster.
<laughs>
Mega Phaser. Set Phasers to kill.
Cokolwiek powiesz, Wirgiliuszu. Cóż mogę powiedzieć? O, życie. Chyba właśnie sobie odbiję wszystko to, co straciłem. O, Solar Beam. Wszystko to, co straciłem, jeżeli chodzi o życie na ryju.
No. Jest i Leech Seed, i Solar Beam, i w powietrzu chyba nawet jest stan spory.
O mój Boże, nie wierzę!
O matko!
Um, no to ja sobie odbiłem już e, życia. <laughs> To było naj... najgorszy skok, jaki kiedykolwiek mógł być wykonany. No, elektryczne węgorze.
I w tej planszy jest chyba kilka alternatywnych ścieżek, ale <clears throat> nie są one zbyt pasjonujące. Po prostu innych przeciwników na nich spotykamy i tyle.
No cóż.
I oczywiście te bambusy zaostrzone to są zwyczajne kolce, więc nie radziłbym w nie spadać.
Domyśliłem się. O, apteczki. No, <laughs> okej.
Nie wiem dlaczego jakoś naprawdę podoba mi się, podoba mi się ta plansza. Po prostu
Okay. O! Dobra, to już zebrałem.
jest taka Dżunglowata. To...
Wow.
Normalnie w Megamenach, jeżeli mamy jakąś planszę w dżungli, to tak czy siak jest wypełniona wszelakiego rodzaju robotami, które po prostu przypominają żywe stworzenia. A tutaj naprawdę walczymy z kwiatkami, nasionami, ślimakami. Myślę, że właśnie ta względna naturalność planszy mi odpowiada.
Tak, to jest naprawdę...
Potem chyba możesz chodzić, ale się nie zatrzymuj.
Mówisz?
Mhm. Tak, tak, możesz.
Kamikaze! O!
Już myślałem, że jak zbierzesz tą apteczkę, to spadniesz w dół. <laughs>
To było żałosne. O! To było żałosne. Ale cóż, mogę powiedzieć. Wirgiliuszu, czy słabość Blanki to... What the fuck? Czy słabość Blanki to jest broń Chun-Li?
Nie, niestety.
A, dzięki, że mi to <laughs> wpuściłeś.
Puściłem w melony.
Tak. Jak już jesteśmy na tym naturalnym tropie.
Zoba- Zobaczysz, czemu nie powiedziałem maliny.
O, życie!
O, <laughs> o, zebrałeś?
Tak!
Super. Bo pamiętajcie, że ja nie mam efektów dźwiękowych z tej gry, więc ja sobie muzykę puszczam po prostu na liście odtwarzania na YouTubie i tylko patrzę, jak Seversi gra.
To ja się... To ja się podrasuję. Mhm, podrasowałem się. Ja, ja gram na padzie, to jest moje usprawiedliwienie.
Ekstra.
Ja zazwyczaj gram na klawiaturze, teraz gram na padzie. Tłumacz się.
Ja wolę grać w Mega Mana na padzie mimo wszystko, chyba że...
Ja zawsze we wszystko grałem na klawiaturze.
Wiesz, ja na klawiaturze lubię grać w Kontrę, mogę grać w Mario, w mnóstwo platformówek, naprawdę, Ninja Gaiden, takie inne. Nawet dwa pierwsze Megameny, trzy pierwsze Megameny. Ale odkąd, odkąd możemy ładować nasze, nasze strzały, to naprawdę wolę pada.
Dobra, idziemy. Hmm. W każdym razie, nasz e, przyjaciel Blanka.
No,
Wow. Bardzo elektryczny.
tak. I właściwie to jest walka z Blanką.
O Jezus Maria.
I skacz, skacz, bo on będzie w ziemię.
A. Melony!
Tak. I to są ataki Blanki. Dużo skacze, rzuca melonami.
E, e, skacz! A, z, z, trochę nie w tempo.
Hm?
O! Mm.
Przeżyjesz. Znaczy nie, nie mówię, żebyś nie używał zbiorniczka z energią, po prostu myślę, że uda ci się pokonać Blankę.
Um, użyć tego zbiorniczka, nie używać.
Masz jeszcze trzy życia, to zależy od ciebie.
A spróbujemy z nim powalczyć. Wow, co się dzieje?
Nie, nie, pamiętaj, że on wykorzystuje ten swój specjalny atak tylko i wyłącznie, kiedy ma pełny czerwony pasek. Tak jak teraz na przykład.
Aha. Ojoj. Wow!
No i gratulacje.
Jest! <laughs> Haha, oj Boże.
Mówiłem, że Blanka wcale nie jest aż taki, aż taki trudny.
No w sumie jedyne, co sprawiało mi taki duży problem, to był ten jego atak specjalny i nawet na tych dwóch pikselach energii udało mi się e, pokonać go jakoś, czyli na razie każdy trzech, trzech bossów pokonanych i żaden z bronią, tak naprawdę. Jestem z siebie dumny.
A z Chun-Li nie walczyłeś przypadkiem przy użyciu Hadoukena?
Nie.
Okej.
Tropical Hazard.
Tak, uwielbiam tą broń.
O.
Spójrz na to.
<laughs> Rasiak dwa!
<laughs>
Nawet lepiej. <laughs>
I to jest twój Rush Coil.
A, okej.
Tak, jak rzucisz tego arbuza na ziemię, to możesz na niego skoczyć i się odbijesz, jak od Rush Coila.
Jak od mega piłki. <gasps> Przypadek? Nie sądzę.
Pewnie nie, zwłaszcza że ta gra miała być wzorowana na poprzednich częściach Megamana.
No cóż. <laughs> Żeby mega piłkę odwzorować.
<laughs>
<laughs> Jasny gwint.
No i jak łatwo się domyślić, ten atak jest naprawdę pieruńsko bezużyteczny.
<laughs>
Jest, jest fajny, jest ciekawy. E, pozwala dostać się w wysoko położone miejsca, ale z racji tego, że z racji tego, że Blankę możemy pokonać w którymkolwiek momencie tak naprawdę, w żadnej planszy nie jest wymagane użycie Jungle Hazarda.
Zgadza się. Hmm. Mamy jeszcze, zostało nam pięciu mistrzów, nie jest tak źle, mam jeszcze pół godziny nagrywania w tej, że tak powiem, sesji nagraniowej.
Mhm. Dobra, to w takim razie powiem ci od razu słabości. Słabością Rose jest Jungle Hazard, Sea Viper jest e, kopniak Chun-Li.
Okej.
No i na razie tyle mamy.
Okay.
Tylko że plansza Rose jest nudna jak flaki z olejem.
Rose? Hmm. To może miejmy, miejmy już ją z głowy.
I długa. Okej, nie znoszę jej.
Mm-mm. <laughs> No, zobaczymy. Trzy życia, dwa zbiorniki z energią. Nie jest źle.
Te, o matko, ta plansza.
A, już pamiętam tą planszę, to jest... O mój Boże.
Prawda? Widzicie, ja nie mam tak naprawdę specjalnie nic przeciwko szmapom, nie jestem ich wielkim fanem, ale czasami w nie gram, naprawdę. Ale ta plansza jest po prostu nudna. Jest powolna, powolna jak diabli.
Żaden fan shoot'em upów nie będzie miał jakiegokolwiek problemu, żeby ją przejść.
No, ja miałem, ja miałem problemy, ale nie chodziło o te, o te segmenty, tylko o... Jeszcze te kryształy. Te kryształy są naprawdę ciężkie do zniszczenia przy użyciu normalnych, normalnych strzałów.
O, a to co?
A to jest przeciwnik, który się teleportuje i otacza takimi kulkami. Mówię, ta gra jest, jest irytująca moim zdaniem, niepotrzebnie irytująca. Jak ona się nazywa jeszcze raz?
No, ale co?
Ta kobieta, w której planszy jest.
Rose.
Rose, Rose. Szukam właśnie muzyki z tej planszy.
Widzisz, <laughs> ta plansza jest tak zła, że nawet muzyki nie możesz znaleźć za bardzo.
Hmm. Serio nie ma.
W każdym razie segment szmapowy już chyba mamy ze sobą.
Ta, mamy przed sobą równie nie, równie mało interesujący.
Dlaczego to wszystko musi być tak przypominające róż? Jezu!
Bo ona cała jest różowa.
Najpierw Chan... W sumie Rose, no dobra, zgadza się, ale... <laughs> Czy...
O, to są ciekawi przeciwnicy. Nie wiem naprawdę, kogo mi oni przypominają, ale przypominają mi kogoś z Megamana.
Mm, Mnie przypomina raczej takie w, z Sonika, byli też przeciwnicy w Soniku. Mm, też.
Ty więcej grałeś w Sonika, naprawdę.
No w sumie, więc... Mam prawo się wypowiadać o rzeczach, które znam!
No nie ma jej planszy, no. Puszczę sobie co innego i nie będę się wypowiadał na temat jej muzyki.
Mm, puść sobie może motyw walki z bossem jest całkiem niezły.
Okej.
W ogóle mo- motyw walki z bossem to mogę już powiedzieć jest ze Street Fightera czwórki. Z planszy Volcanic Rim. Wiem, bo grałem, <laughs> słyszałem.
No, motyw nie jest wcale zły.
Chociaż powiem, powiem szczerze na przykład, że e, są motywy, które tutaj mi się podobają niż w, bardziej niż w jakiejkolwiek wersji ze Street Fighterów. Na przykład e, motyw Ryu. Powiem szczerze, najbardziej mi się podoba motyw Ryu ze Street Fighter X Mega Man. Zabijcie mnie za to fani Street Fightera.
A.
Motyw e, ten walki z...
Tutaj bądź, tutaj bądź bardzo ostrożny.
Mhm. Motyw wa w walki z bossem też e, bardziej mi się podoba niż e, motyw e, oryginalny, chociaż też nie jest e, tak zły. No ale cóż, ja jestem retrograczem, który ma zamiłowanie do wszystkiego, co ośmiobitowe. No prawie, bo są złe gry. Też to trzeba przyznać sobie, szczerze.
Z takich złych ośmiobitowych to...
doktor Jekyll and mister Hyde!
<laughs> Nie grałem w to.
Jest tak...
Staram się aktywnie unikać gier, które skazane są na porażkę.
<laughs>
Nie wiem, ja tak mam.
Próbuję, próbuję sobie przypomnieć taką ewidentnie złą grę, w którą grałem, a o której nie wiedziałem, że jest zła, ale nie mogę sobie przypomnieć. Pamiętam, że gra, w której jest ewidentnie zła i o tym wiedziałem, to były te japońskie Transformersy na Famicoma. Ale przeszedłem.
O, ja miałem Rambo na Pegasusa.
O mój Boże!
Co za chłam.
<laughs> Na Rose był Jungle Hazard? Czy tam Tropical Hazard, jak się zwało?
Tak, tropi trop Tropical chyba.
No.
Trochę ciężko jest tym strzelać. Najpierw musisz rzucić, a chociaż używałeś już tego. Nie, nie, musisz kopnąć. Trochę jak Trochę jak... Albo zrobić tak. Co chciałem powiedzieć?
Dobrze, ale jak mam tym kopnąć?
Wejdź, to, wejdź w to po prostu. Trochę jak muszla w Mario właśnie.
A. Okej.
Musisz to, w to wejść, klikając... Nie, wślizgnąć się w to chyba.
A.
Nie, wtedy uderzasz pod kątem. Możesz to toczyć po ziemi chyba...
O, jakoś mi się to udało kopnąć, tylko nie mam zielonego pojęcia jak.
Właśnie ciężko, ciężko tym troszeczkę operować.
E, właśnie to wyczerpałem. No cóż, e, będziemy z nią walczyć tradycyjnymi metodami.
Mm, Kijowa broń na teleportującego się bossa. To jest zawsze.
Nie będę sobie utrudniał sprawy, już miejmy tego bossa po prostu za sobą.
No nie przepadam za nią, prawdę powiedziawszy. E, od, odkąd... Bo ja starałem się sam.
O mój Boże, czy ona ma lustro odbijające moje ataki?
No i najwyraźniej. Znaczy ona nie ma, ona nie ma żadnego lustra, mi się wydaje, że ona po prostu odbiła go ręką.
Niech cię szlag. Może się przysiągłbym, że tak się nazywa jej broń. Mirror, coś tam.
Nie, Mirror coś tam to jest od Urbina, czy jak mu tam.
A, no, okej. Ale tak to wyglądało.
Ale pokonałeś ją, więc git.
Ale tak to wyglądało, mniejsza z tym. Ja się odzywam, bo ja się znam na tej grze i w ogóle. <laughs> Tak, ja mam prawo się w ogóle wypowiadać tak. You got!
Od niej jakieś kulki różowe się dostaje od niej.
No i co my tu mamy? Ech, nie będę używał tej... Soul Satellite. Boże, to brzmi jak tytuł jakiejś gry z serii Mega Man Star Force.
Widzisz? Różowe kulki.
To jest y, tarcza tej gry.
No. I jest taka sobie, naprawdę masz te dwie kulki i jeżeli coś uderzy cię pomiędzy tymi kulkami, to dostaniesz, a kulki się niszczą po pewnym czasie.
Która... Ech.
E, I to mocno.
Jedna ze słabszych tarcz.
E.
Które tarcze